Słowa na taka... kawa, ciekawe czy się uda Bracie ja możesz, łobuj do mnie, co tak chcesz Nie posłucham cię. jestem tylko posłuszny Polakiem, robię to co chcesz Jest mi ciepło głowy, bo mam na sobie szari barberii Dodatkowo choć cieplają mnie, wypiję już procenty Wyję Bel, że mam tyle koksu, nie wiem co się dzieje A weźmiemy tego wiedzy, no i będzie zajebiście Fitne jak ale nie tylko w zimę Tyle ze wszych że mnie boli teraz w szyję Jesteśmy na centralnej... Targówka, twoja dziwka jest tak pusta kiedy na Który war... mnie zabił? czarnych, czarnych białych No, no i wypierdalać kurwa za to, że Że nie masz tych, że nie masz propów Zabiliśmy Toż to jej wypchane usta Dzwoniła do mnie kiedy się skończyła jej kapusta Ale chcę się dziwić, bo jej matka to też kurwa Puka ktoś do drzwi, to komornik Nie otwieram drzwi, niech wypierdala ten szkodnik Kto to tu policja, na szczęście schowany toba Mam trójkę to dzieci długo. w piwnicy i jest mi trochę szkoda A Kurwa goda. Masz kurypat, co, co ty robisz? Na szczęście nie są same, bo są z moimi kotkami Co ja pierdolę, muszę powoli wyczyścić, bo wariuję Wokół mnie, dziesięć z tym bakar z nich zgonuję Żadnego z nich nie kojarzę, dla mnie to są obcechuje Miałem wyjebane na was i na dobre mi to wyszło Pojebane ile razy upadałem już tak nisko Pogrywając to traku rośli wyjebane na was Słucham twojego trapu, no i myślę, to pedalska sprawa Jesteś taki zjebany, ma